Bo wydaje się, że to jest bardzo proste wytłumaczyć, jak to siedzieć, ale jest tam mnóstwo szczegółów, na które nigdy nie dość zwracać uwagi. A można się przekonać o tym zwłaszcza wtedy, kiedy człowiek decyduje się na troszkę dłuższy czas medytacji. To jest trochę tak jak z pielgrzymką. Jak siądziesz sobie na 20 minut, to możesz sobie siąść jakkolwiek. Jakoś tam przetrwasz. Ale jak już się decydujesz na dłuższe, no to tak jak z plecakiem, który jak tam ramionczko trochę jest niedopasowane, to tam na 3 kilometry to nie ma różnicy. Ale jak już idziesz 20, to po 20 kilometrach już czujesz, że było coś źle, było coś niedopasowane. I tak samo jest z postawą ciała. Ona będzie sprzyjać temu, będzie pociągać za sobą umysł albo będzie powodowała takie większe rozproszenie czy koncentrację na tym. Dlatego zwrócimy uwagę na pewne rzeczy. Pierwsza bardzo ważna rzecz, trzeba zadbać o stabilną postawę, taką, żeby były 3 punkty styku z ziemią. To znaczy, jeśli nogi można położyć płasko na ziemi, tak jak ja mam teraz, że luźno leżą jedna i druga, bez napięcia, to można. Jeśli nie, to w ogóle tak nie próbujemy. Na pewno nie siedzimy po turecku, czyli w ten sposób, że podciągnięte mamy nogi. Dlaczego tak? Dlatego, że po pierwsze duży jest nacisk na kostki, a co jest jeszcze ważniejsze, punkt ciężkości na kręgosłupie się nie zmienia. To znaczy, że tendencja do siedzenia w takiej postawie jest taka, żeby zjeżdżać na dół. Czyli tu mam zaciskać przeponę. Żeby mieć prosty kręgosłup, muszę nieustannie robić tą korektę, nie siedzę naturalnie. Natomiast istotne w całej postawie jest to, żeby przenieść środek ciężkości, nie tyle zwrócić uwagę na prosty kręgosłup, czyli tylko na to, żeby zmienić punkt ciężkości. Teraz obrócę się do Was bokiem, żeby dokładnie pokazać, kiedy następuje ta zmiana punktu ciężkości i o tym trzeba pamiętać także w trakcie trwania medytacji. Jak poczujecie, że już jest trochę źle, senność Was łapie albo jest za dużo rozproszeń, to wtedy zwróćcie uwagę na to. Najlepiej położyć tą poduszkę płasko, znaczy pionowo i siąść na niej okrakiem, tak jak większość z Was siedzi, czyli tak samo na krzesełkach. Potem za chwilę powiem jeszcze o krześle, na co zwrócić uwagę. I oczywiście tendencja jest taka, że wypychamy tutaj tą część dolną, lędźwiową. Wypychamy ją do tyłu. To znaczy, że najczęściej jesteśmy zawieszeni na górnej części klatki piersiowej. Tak jakbyśmy mieli tutaj w kręgach piersiowych taki haczyk, ktoś by nas tak zawiesił i tak wisimy. Jeżeli tak wisimy, to tutaj niestety wszystko z przodu jest zaciśnięte i taka postawa najczęściej sprzyja dwom bardzo niepożądanym stanom na medytacji. Pierwsze to jest zasypianie, a drugie to jest marzenie. Zasypianie dlatego, że jest po prostu zacisk przepony, jest mniejsza ilość tlenu, no i po prostu mózg sobie Drzemie. Druga jest też taka, że jak ściągam głowę na dół i tu mam jeszcze ściągnięte, to mam dużo większą ilość myśli w głowie. Jeżeli zadba się o właściwą postawę, to momentalnie ten umysł staje się przejrzystszy. Więc ważne jest, żeby teraz nie tyle wyprostować ten kręgosłup, czyli wypchnąć klatkę piersiową do przodu, co zmienić punkt ciężkości, czyli przenieść go z tych kręgów piersiowych na nasadę kręgosłupa. Robi się to w ten sposób, żeby tą częścią głowy dotknąć do sufitu, czyli wyciągnąć głowę do góry. I teraz popatrzcie na mnie. Bardzo ważny manewr. To można zrobić delikatnie w trakcie też medytacji, jak czujesz, że odpływasz albo że jest za dużo senność. Wyciągam głowę, czyli nie prostuję klatki do przodu, tylko wyciągam głowę do góry. I teraz lekko pochylam się do przodu, wypinam pośladki do tyłu, czyli robię to wygięcie bioder do tyłu i wracam do punktu wyjścia. Ten moment wygięcia tego krzyżowo-lędźwiowego, czyli tych bioder, wypchnięcie do tyłu jest bardzo ważny, dlatego że tu następuje przesunięcie tego środka ciężkości. Teraz siedzę na nasadzie kręgosłupa. Znaczy cały mój ciężar jest oparty tu. Tak jak położę tu rękę z tyłu, to mam wgłębienie. Różnica jest taka. Widzicie? Widzicie tą różnicę? Tak się siedzi najczęściej, z przyzwyczajenia. A istotne jest teraz, podnoszę głowę, pochylam się do przodu, wypycham miednicę do tyłu, wracam do punktu wyjścia. I siedzę na nasadzie kręgosłupa. Czasami to można, nie chodzi o to, żeby to robić, czasami ludzie robią takie i potem wraca do punktu wyjścia. Tak, no, nie chodzi o jakieś tam specjalne, nie wiadomo jakie skłony, tylko o ten moment, kiedy czuję, że ta miednica jest wypchnięta do tyłu, tak? I siadam rzeczywiście na nasadzie kręgosłupa. To jest pierwszy punkt bardzo ważny. Jeżeli ktoś się zmęczy z siedzeniu na podłodze, bo to nie jest jakieś naturalne nasze siedzenie, to można siąść na krześle. Od razu zaznaczam, bo to często zaznaczam i nigdy tego dość. Nie ma różnicy w doświadczeniu medytacji, czy ktoś siedzi na ziemi i ma zawinięte nogi na szyi, czy ktoś siedzi na krześle. To jest dokładnie taka sama postawa. Głównie chodzi o to, żeby ta postawa była stabilna i nieruchoma. Więc jeżeli ktoś siedzi na krześle, to nie jest tak, że jak ktoś siedzi z zawiązanymi nogami, to jest bardziej zaawansowane, jak ktoś na krześle, to wstyd, bo jest początkujący. Nie, wszyscy jesteśmy początkujący. Na krześle można tak samo siedzieć jak na poduszce, na poduszce tak samo jak na krzesełku. To są wszystko uprawnione w takiej samej postawie Postawy medytacyjnej. Ważne jest, żeby siedzieć w całości, czyli tak, oparty na krześle. Teraz siądę do Was bokiem, żeby też zwrócić uwagę na to. To, co Wam teraz pokażę, to jest do zastosowania wszędzie. Na dworcach się sprawdza, na lotniskach się sprawdza, w poczekalniach się sprawdza, na kursach się sprawdza, na nudnych kazaniach się sprawdza. W bardzo wielu miejscach się to sprawdza. Tylko podstawowy warunek, nie siedzimy tak. Tylko trzeba siąść przynajmniej na połowie krzesła, tu mieć kąt prosty i robię dokładnie tak samo, czyli pociągam głowę do góry, pochylam się do przodu, znowu jest to wygięcie miednicy do tyłu i teraz bardzo ważna rzecz, że jak jestem na krześle, że nie wracam do kąta prostego, bo w kącie prostym będę musiał cały czas pracować mięśniami na plecach, żeby utrzymać pion. Więc lekko muszę zostać pochylony do przodu, tak żeby poczuć, że cały ciężar ciała przechodzi w nogi. Jak znajdziesz ten punkt ciężkości, że jest w nogach, to naprawdę można siedzieć przez długi czas bez zmęczenia. Więc na krześle trzeba zwrócić na to uwagę. I bardzo ważna rzecz w całej postawie ciała to jest to, że ona ma być nieruchoma. Ewagriusz powiedział kiedyś tak. To jest V wiek, to nie jest nowość. Jeżeli wino w beczce, jeżeli ta beczka jest nieustannie przestawiana z kąta w kąt, to wino w tej beczce mętnieje i jest niezdatne do spożycia. Ale jeżeli postawisz tą beczkę w jednym miejscu nieruchomo, to z czasem to wino zacznie w tej beczce się klarować i osiągnie wyborny smak. I to samo jest z umysłem, mówi Ewagriusz. Jeżeli ciało jest w nieustannym ruchu, to umysł jest zmącony. Jeżeli zatrzymasz ciało w bezruchu, to jest pierwszy stopień do tego, żeby ten umysł osiadał. To jest trochę tak jak z liściem opadającym. On musi trochę mieć czas, żeby opaść. Więc trzeba zatrzymać to ciało w bezruchu. Bardzo ważny moment, żeby zatrzymać ciało w bezruchu. Jeżeli czujesz, że to odpływasz, zawsze podnoś tą głowę do góry. Nigdy nie ściągać głowy na dół, bo to sprzyja właśnie drzemaniu albo marzeniom. Tylko podnoś ją do góry, tak trzymaj ją w pionie. I utrzymaj stabilną postawę. Jak czujesz, że jest za twardo, źle, możesz to zmienić na następnej rundzie. Tylko staraj się przede wszystkim nie ruszać.
W ogóle nie ruszać. Nawet palcem nie ruszać. Cię swędzi tam coś, niech se swędzi. Tam się nic, tego jeszcze nikt nie umarł, jak kogoś swędziało. To przejdzie. Nie? Ważne jest, żeby zachować tą bezruch. I druga bardzo ważna rzecz to jest oddech. Ten oddech jest zawsze z nami. I oddech musi być, najpierw trzeba go poczuć. To znaczy, bardzo często mnie ludzie pytają, jak to oddychać? Gdzie to oddychać? Ta przestrzeń koncentracji, kiedy masz koncentrację, ona jest gdzieś tutaj. Więc jak zamykasz oczy na początku i uświadamiasz sobie, jak ten wdech wchodzi, jak się zatrzymuje, jak wychodzi, jak się zatrzymuje. Zawsze jest pauza. Po wdechu i po wydechu jest pauza. I najpierw trochę trzeba się przypatrzeć temu oddechowi. To jest tak jakby ostatnio ktoś mnie zapytał, nawet w zeszłym tygodniu chyba, i wpadła mi taka myśl, że po prostu zamkniesz oczy, to próbuj obserwować swój oddech właśnie w tej przestrzeni. Jak on wchodzi, jak się zatrzymuje i jak wychodzi. Dopiero delikatnie do oddechu dołączaj formułę. Nigdy odwrotnie, bo formuła będzie modelowała oddech. A w medytacji nie chodzi o powtarzanie. W medytacji chodzi o to, żeby nieustannie powracać do formuły, którą oddech prowadzi. Nicefor Pustelnik napisał wprost: wraz z wdychanym powietrzem sprowadź umysł z głowy do serca. Wraz z wdychanym powietrzem. To znaczy, że bardziej jest to obserwowanie, przebywanie niż kontrola, niż powtarzanie. To jest bardziej zasłuchanie. I to jest pierwszy etap, bardzo ważny, taki, żeby pobyć trochę z tym oddechem, nie wydłużać go niepotrzebnie, on się sam ustali w odpowiednim czasie. I delikatnie, łagodnie powracać do formuły. Zwracam uwagę wielokrotnie na różne sposoby i będę to mówił chyba do końca życia, że to musi być delikatnie i łagodnie powracanie do formuły, bez jakiegokolwiek napięcia. Spora część ludzi, szczególnie ci, którzy przeczytali dużo książek o medytacji, ma takie poczucie, że to trzeba coś zrobić na tej medytacji. I tak medytują, nie? Żeby mieć poczucie, że medytują takie właśnie. I to się po jakimś czasie oczywiście objawia bardzo prostymi rzeczami, na przykład czymś takim, że tak siadasz i tak medytacja, nie? Za chwilę jest Ile to jeszcze zostało? Każde tego typu napięcie, każde tego typu działanie ludzkie będzie potęgowało tym, że właśnie będą objawy niedotlenienia, czyli tego, że mi się co jakiś czas mam ochotę wziąć taki głębszy oddech. I czyli chodzi o to, żeby jak najmniej tam kombinować. Zwyczajnie podążaj za tym oddechem, delikatnie, łagodnie dołączaj formułę. Zauważasz, że umysł cię zabiera gdzieś, myśli cię gdzieś zabierają, zauważasz, uśmiechasz się do tego i wracasz. Uśmiechasz się i wracasz. Ojciec Karol mnie zawsze uczył, musisz mieć większy dystans do siebie. Częściej się uśmiechaj. Najpierw do siebie się uśmiechaj. Potem się uśmiechaj do Pana Boga. Ale musisz mieć większy dystans. I to samo jest z myślą. Jeśli myśl się pojawia i to robisz to tak bardzo, że nie, nie, nie mogę myśleć, bo to jest medytacja i zaciskasz czoło, to jest tak jakby budować mur wobec wzburzonego morza. On jeszcze bardziej się te fale wzburzają. Zauważam, że myśl przychodzi, zresztą chcę wam na tej sesji powiedzieć trochę o tym, co się tam dzieje w środku. Zauważam, że odpłynąłem, uśmiecham się do tego i wracam delikatnie, łagodnie. Istota polega na tym, żeby powracać. Im częściej powracasz delikatnie, łagodnie, tym ta przestrzeń pomiędzy tobą a myślą staje się większa. I to jest najbardziej istotne. Czy macie jakieś pytania z tym związane jeszcze? Ubiegam niektóre pytania. Oczywiście medytować można z zamkniętymi oczami lub z otwartymi oczami. Z zamkniętymi oczami to jest tak, że na początku to sprzyja takiej koncentracji zatrzymania, ale przy dłuższej medytacji te oczy będą sprzyjały rozproszeniu, czyli wyobraźni, która się uruchomi bardzo szybko. Wyobraźnia jest bardzo realna, dotyczy albo przeszłości, albo bardzo realnych rzeczy, które zostały w Rzeszowie i w innych miejscach Polski, albo dotyczy różnych innych rzeczy, które nie są związane z rzeczywistością. Pragnień i innych fantazji. Więc żeby tego uniknąć, po prostu otwieramy oczy i spuszczamy wzrok na dół. Czyli patrzymy po prostu nie przed siebie, tylko spuszczamy wzrok na dół. To wtedy nas bardzo uprzytamnia w takim siedzeniu przed Panem. To jest to. Mniej napięć, tym lepiej. Zwróćcie też uwagę na jedną taką rzecz, która umyka nam czasami. I to znowu jest kwestia dłuższych medytacji. Że jak masz lekko podniesione ramiona, Leciutko. Nawet nie muszą, nie chodzi o taką postawę, tylko leciuteńko jest podniesione do góry. I siedzisz tak 4 godziny. No to czujesz zmęczenie. Więc bardzo ważne, żeby, a to przychodzi psychologicznie, ponieważ tu mamy wszystkie trudności, troski, kłopoty nosimy na ramionach, więc bardzo ważne, żeby też na samym początku świadomie puścić te ramiona na dół, żeby nie trzymać ich nawet lekko do góry. To ułatwi takie trwanie. Im mniej tam jest działania, tym lepiej. Tak? Ok? Dobrze. Jeszcze o tych rzeczach, tam metaniach, medytację w ruchu to powiem. Dzieliłem się z Małgosią po drodze, że jakby mam taki czas teraz bardzo niesamowity czas, kiedy właściwie ta medytacja jest takim absolutnym smakowaniem każdego szczegółu. Taki jak to jest ważne, każdy element jest absolutnie ważny. Każdy element się wpisuje w całość. To jakby to się, o tym się wie, o tym się uczy, o tym się naucza, ale przychodzi taki czas smakowania i to jest niesamowita przygoda, bo to właściwie cały czas jest coś nowego. Ten czas, który mamy tutaj, jest wyjątkowym czasem, nie tylko ze względu na miejsce, ale na to, że jesteśmy tu razem i chcemy razem tą drogę przebyć i żebyśmy ten czas mogli wykorzystać dobrze, to zwrócimy uwagę na pewne rzeczy, na które się umówimy. My tak sobie zwyczajowo nazywamy w tej naszej rodzinie lubińskiej sesję medytacyjną czasami odosobnieniem. To jest zresztą termin dominikański, bo mistrz Eckhart napisał cały traktat o odosobnieniu. Więc odosobnienie to jest ten moment, kiedy ty decydujesz się na to, żeby odejść. I to się zaczyna już w momencie, kiedy opuszczasz swój dom. Zamykasz drzwi, ostatnie myśli, czy tam jest wszystko wyłączone, czy oni sobie poradzą, czy sobie nie poradzą, jak to wszystko tam będzie. To już jest pierwszy etap odosobnienia. Musisz zostawić środowisko, pracę, rodzinę, przyjaciół. Wszystkich zostawiasz, wsiadasz w samochód, w pociąg, jedziesz. To jest kolejny etap odosobnienia. Następny etap odosobnienia jest taki, że przychodzisz tu i teraz tutaj spotykasz plan. I ten plan dnia jest formą odejścia od tego, co mi pasuje, nie pasuje, co moje chcenia, niechcenia, lubienia, nielubienia. Po prostu 6:30 jest rano początek. Nieważne, czy ci się chce wstać, czy ci się nie chce wstać. Po prostu wstajesz i idziesz. Plan dnia jest kolejnym krokiem w odosobnieniu, odejściu. Najpierw odchodzę od swojego codziennego życia, od swoich bliskich, a teraz wchodząc w rytm sesji odchodzę, odosabniam się także od siebie, odchodzę.
W czasie medytacji dokładnie się to samo dzieje, kiedy po prostu nie poddaję się tym wyobrażeniom i myślom, które przychodzą. Czyli odosabniam się od tego, odchodzę. Bardzo ważne, żeby to zrozumieć, dlaczego, że odejście jest po to, żeby powrócić. Odchodzę od najbliższych, odchodzę od mojego życia, odchodzę od siebie po to, żeby bardziej powrócić. Dokładnie do tego samego miejsca, do tych samych osób, do tego samego Maksymiliana, który tu przyjechał. Ale to jest właśnie po to, żeby bardziej powrócić. Więc ważne jest, żeby wykorzystać to wszystko, co jest z tym związane, czyli przede wszystkim podążaj za planem i ten plan pozwala, żeby trochę się zdystansować od swoich nastrojów. Po prostu pasuje ci to, czy nie pasuje, robisz. Zwyczajnie to robisz. To jest moment, kiedy przekraczasz siebie. I drugi bardzo ważny element to jest cisza. Tu jest wyzwanie dla wszystkich domowników, bo już jak zobaczyli te plakaty, to już są, czy my damy radę. Dla nas to też jest zawsze wyzwanie, dlatego że ta cisza jest właśnie czymś takim, co nam uświadamia wiele rzeczy i ona nie jest prosta do zachowania. Najpierw w tej kwestii niegadania, ale także chcę was prosić jako zaawansowanych wśród początkujących <laughs> o to, żeby pójść trochę dalej, żeby nie tylko nie gadać, w ogóle nie gadać. Jak trzeba coś powiedzieć, to powiedzieć to tyle, ile trzeba, półgłosem, tak żeby innych tak nie rozpraszać, ale żeby się dodatkowo nie obciążać. Żeby nie czytać nic, nie słuchać, nie rozmawiać przez telefon. Po prostu zostawić taką przestrzeń, kiedy ten umysł już ma już wystarczająco dużo treści. Naprawdę mi uwierzcie. Macie bardzo dużo treści już, wystarczająco. To już przetrawić to, co teraz jest, to już wystarczy. Nie trzeba go dodatkowo obciążać. I to też jest bardzo trudne, dlatego że wiele rzeczy zacznie się pojawiać i wszystko ma prawo się pojawić. O tym będę mówił w tej sesji. Wszystko ma prawo się pojawić. Cisza jest matką bardzo mądrych myśli, mówi Diadok z Foticha. Cisza zachowywana we właściwym czasie jest matką bardzo mądrych myśli. Nie chodzi o to, żeby robić siebie milczka, tylko chodzi o to, żeby dać sobie szansę na spotkanie ze sobą samym w obliczu Najwyższego. To nie jest proste, dlatego że trzeba nazwać rzeczy po imieniu, trzeba skonfrontować się z wieloma rzeczami, które się pojawiają. Ale to jest jedyna niepowtarzalna szansa do tego, żeby pójść ten jeden krok dalej. A wszyscy przyjeżdżamy na sesję medytacyjną, bo chcemy zrobić ten krok.
Gdyby ktoś nie chciał zrobić tego kroku bliżej, czy głębiej, czy jak go sobie tam nazwiecie, w tej procesie zamieszkania ze sobą samym w obliczu Najwyższego, to byście tu nie przyjechali. Bo jest mundial, <laughs> bo są różne ciekawsze rzeczy, które można zrobić, więc... Ale każdy ma z nas takie pragnienie. Cisza jest absolutnie takim wielkim zaproszeniem do tego, żeby w to wejść. Cisza zaczyna się od słuchania. Cisza nie oznacza braku dźwięków. Tu cały czas coś jest, cały czas coś się pojawia. I na zewnątrz się coś pojawia. W środku się coś pojawia. Cały czas coś jest. Teraz chodzi o to, żeby najpierw zasłuchać się w to, co jest. Bez nazywania, bez kategoryzowania, bez wartościowania. Po prostu zasłuchaj się, pozwól, żeby to się pojawiało i przechodziło. Pojawiało i przechodziło. Nic więcej. Nic więcej. To umożliwi taką przestrzeń w tym zasłuchaniu. Słuchaj tego, co przychodzi z zewnątrz, obserwuj słowo, wydarzenie, osoba, cokolwiek się pojawia. Tylko tyle. To jest takie wielkie zaproszenie do tego, żeby pójść dalej. To jest element smakowania też. Tego smakowania w samej praktyce. Jeśli się umiesz zasłuchać. I do tego Was bardzo zachęcam. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. To w Lubiniu podkreślamy bardzo mocno za każdym razem i Wy to już też wiecie, ale chcę to powtórzyć jeszcze. Wszystko ma taką samą wartość. Medytacja nie jest dla samej medytacji. Nie medytujemy dlatego, żeby medytować. Wszystko jest ze sobą powiązane. Dlatego metanie, medytacja w ruchu, medytacja siedząca, praca, liturgia, to wszystko ma wartość, taką samą wartość na drodze życia duchowego. Nie ma tutaj przestrzeni jakiejś takiej spirytualnej i priorytetowej, a reszta, no niestety, żebyśmy nie siedzieli całymi dniami, to musimy coś robić pomiędzy. Nie. Zresztą we wstępie do pracy jutro o tym powiem. Dla benedyktynów szczególnie to jest ważne, że ta duchowość musi być integralna. Albo ona jest integralna i dotyka wszystkich wymiarów mojego życia, albo to jest bujanie w obłokach. Taka wirtualna duchowość, którą sam sobie wytworzyłem. Dlatego wszystko jest tak samo ważne. Nie tylko sama medytacja, ale wszystkie praktyki, metania, medytacja w ruchu, wszystko jest okazją do tego, żeby zbliżyć się, żeby zwrócić uwagę na tą obecność Boga, który jest. I bardzo Was chciałem do tego zachęcić, żeby tak to traktować.
Żeby nie traktować tego, że są jakieś punkty w programie, które no niestety jakoś tam trzeba przeżyć, bo są wpisane, tylko że wszystko jest okazją do tej praktyki. To pozwala scalić to doświadczenie. Scalić to doświadczenie. Medytacja, wiecie, czasami u niektórych ludzi jest, pojawia się i znika, pojawia się na trochę dłużej i znika, pojawia się na marginesie. Tak, tu jest realne życie, a tu jest margines. I tu musimy ten real, praca, rodzina, wszystko, a potem wyskakujemy na tą medytację trochę i wskakujemy znowu do realu. I to jest najczęstszy model. Wskakujemy na margines i wyskakujemy do życia i do medytacji. Ale potem właśnie przez to, że ona jest wpisana w całość, my się uczymy tego, że nie ma żadnego marginesu. Że ona jest wpleciona w to rzeczywistość życia. Ona jest po prostu wpleciona. I dopiero jak nastąpi takie przebudzenie do tego, że zauważy, że tam nie ma żadnego marginesu, na który ja muszę wyskakiwać, tylko że to jest wszystko wplecione w to doświadczenie całości życia, to właśnie wszystkie te poszczególne praktyki nam to uzmysławiają. Kiedy wstajesz z medytacji siedzącej, przechodzisz do medytacji w ruchu, to się nic nie kończy. Przechodzisz tylko z jednej formy do kolejnej. To mi uświadamia, że ta medytacja jest wpisana w moje doświadczenie życiowe. Więc odosobnienie, daj sobie czas na to odosobnienie, już się to zaczęło. Od momentu wyjścia z domu to się już zaczęło. Przekręcasz klucz, to się już zaczyna. Teraz są kolejne tylko etapy. Odosabniasz się nie po to, żeby być samotny, tylko po to, żeby bardziej powrócić. Do siebie, do innych, do Boga. Do Boga, do innych, do siebie. Drugi filar, milczenie. Milczenie, cisza, która jest wielkim zaproszeniem do tego, żeby pójść głębiej. Zachowywana we właściwym czasie jest matką bardzo mądrych myśli. I trzeci element tego, to doświadczenie jest integralne. Nie ma tu jakichś specjalnych punktów, wszystko jest związane z tą praktyką, więc nie ma też co wybierać. Jeśli chcesz rzeczywiście doświadczyć tej drogi i smakować jej, to wejdź w całość tego doświadczenia. Okej, to tyle. To teraz zrobimy 25 minut medytacji. Najpierw odmówimy modlitwę Ojcze Nasz, która rozpoczyna naszą